Trzy razy na tak, trzy słowa to znak.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony SadQuasar. W dzisiejszym odcinku wam pokażę pół solo glitcha na itemy. Wiem, że długo czekaliście, no to więc lecimy bez gadania. Najpierw co będziecie musieli zrobić, to poszukać grę. Najpierw wchodzicie w szybkie dołączenie, teraz szukamy grę. Dobra, już jest, akceptujemy. Dobra. Dobra. Jestem jakiegoś gracza, dobrze jest. Dobra, tutaj zaznaczę. O, i teraz opuścimy tą grę. I wyrzucam teraz rewolwera. W to miejsce, tak jak zaznaczyłem. Dobra, zobaczymy, czy nam się glitch udał. Chwilę, że nam się udał, bo mamy rewolwera jednego, ale zobaczymy, czy nam się pojawi drugi rewolwer. Czy nam po prostu w tym miejscu, co wywaliliśmy go, to zobaczymy, czy po prostu będzie. Dobra, już niedaleko. Jestem po prostu ciekawy, czy będzie. Żeby nie było, to więc ja nie przycinam filma, żeby nie było oszustwa. Jak widzicie, rewolwer jest. Dziękuję za obejrzenie, subskrybujcie kanał i do następnego filmika. Elo!